Otóż coś dzieje się z Viperą. VIPERA. S M V C C sześćdziesiąt cztery VIPERA. Zobaczcie, pojazd ten miał status ukryty. A teraz będzie ani nieukryty, ani nietestowany. Usunięto status, ukryty, testowany. Co to znaczy? To znaczy, że coś się z nim dzieje. Że tutaj Wargaming coś kombinuje. Ustalili nawet cenę w złocie za niego. I jest to dziewięć tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt sztuk złota. dziewięć tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt sztuk złota. Musimy obliczyć, ile to jest pieniędzy. Ile to jest kasy. Sprawdźmy to. Wchodzimy do sklepu. Widzicie to wszystko? Widzicie. Cześć Powerheart, siema. Dobra. Yy. Złoto. Góra złota. I gdybyśmy teraz chcieli obliczyć wartość tego pojazdu, to wychodzi, że kosztowałby sto czterdzieści dwa złote, proszę Państwa. Taka teoretycznie byłaby jego cena. Za niszczyciel czołgów to nie jest jakoś bardzo dużo. Ile kosztują inne te deki? No ten akurat jest tani bardzo, on kosztuje dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Ten kosztuje sto sześćdziesiąt osiem yy, albo sto trzydzieści cztery. Czyli to jest taniej wciąż. sto czterdzieści dwa, sto trzydzieści cztery. Ten kosztuje sto dziewięćdziesiąt, to w ogóle jest bardzo drogi. Ten kosztuje sto trzydzieści pięć. Ten kosztuje sto czterdzieści dwa złote. Czyli cena jest tak naprawdę taka sama co C D A sto pięć, sto pięć. S T R V kosztuje sto czterdzieści cztery, czyli jest o dwa złote tańszy ten nowy teoretycznie. I tutaj już są niższe tiery. No więc y, jego cena pewnie będzie w tych okolicach stu czterdziestu dwóch złotych. No chyba że Wargaming zrobi jakiś zestaw y, z bajerami, które zwiększą tą cenę. Powinna kosztować VIPERA. Y, kiedy wejdzie do gry, oczywiście tego nie wiemy, ale wiemy, że coś się z nim dzieje, z tym pojazdem, no bo miał status ukryty, testowany, a już go ma nie mieć. Ma się to zmienić. Może będzie już testowany przez y, większą grupę, tego nie wiemy, ale no coś się dzieje, coś jest na rzeczy. Y, co to jest VIPERA? To oczywiście jest pojazd, który Jest włoskim T D-kiem. Niedługo wychodzą włoskie T D-ki, trzydziestego pierwszego który sierpnia. Więc za, proszę Państwa, raz, dwa, trzy dni. Za trzy dni będzie można grać czym? Włoskimi T D-kami. A Vipera kiedy wyjdzie? No, nie wiemy, ale coś się dzieje, no bo jest zmieniony status. Co do jakości Vipery, no tutaj Państwo widzą, jak to wygląda z pancerzem, kiedy macie penetrację dwieście dwadzieścia. Dolna płyta jest tutaj bardzo, bardzo dziwna, bo część dolnej płyty to jest dwieście siedemdziesiąt pancerza, to jest chore, to jest absurd, tu jest dwieście czterdzieści. Jest taka maluśka belka na dole, gdzie jest czterdzieści pięć milimetrów i to przebije nawet pierwszy tier, ale tu dwieście siedemdziesiąt, dwieście czterdzieści, pięćset pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt, dwieście dziewięćdziesiąt, trzysta. Tu jest wszędzie auto, bounce, ricochet, więc tego się nie da przebić. Na goldzie wygląda to już lepiej. Jeśli wasza penetracja to dwieście sześćdziesiąt cztery, no to wtedy możecie się przebić tutaj na dwadzieścia pięć procent szansy. Tu macie sześćdziesiąt procent szans na przebicie, siedemdziesiąt, sześćdziesiąt. Tu się nie wbijecie, tu się nie wbijecie. Side scrap tym pojazdem absolutnie nie ma sensu, bo tu robicie sobie weak pointa. Tu robicie sobie weak pointa, więc tym side scrapa nie róbcie.
Robo hej.
Więc cena około sto czterdzieści dwa złote, kiedy wejdzie nie wiadomo, ale no mówię, niedługo wchodzą włoskie T D ki. Może wejdzie trochę po jakimś czasie, może będzie na niego maraton yy, wrześniowy, może będzie maraton, yy, w, albo może będzie w paczkach, no nie, nie wiemy co to będzie, ale no na pewno tutaj na przykład ktoś napisał dawać maraton, no zobaczymy. Ktoś sugeruje, że będzie pod koniec listopada, nie wiadomo. Druga informacja jaka jest,
Merparowczak siema multi ocenisz moje konto Nick podkreślenie parowczak jakie czołgi wbijać i czy dam radę wbić kolorek zielony?
coś się dzieje z tym T D-kiem. Tym T D-kiem.
piętnaście złotych.
Dziękuję bardzo. Z T L siedemset dwadzieścia to jest bardzo mały T D K dziewiątego tieru. On non-stop jest zmieniany. Wargamingowi bardzo na nim zależy, bo zobaczcie, że non-stop coś go zmieniają. On ma no taką wielkość, przez ten garnek wydaje się większą, no ale tak naprawdę nie jest jakiś duży. Zobaczcie tutaj model, wizualizację. Nie jest jakiś duży, no ale trochę ten garnek wkurzający jest. I znowu go zmieniają.
I co mu zrobili? Poprawili go na szczęście, bo ostatnio go zepsuli, a teraz go poprawiają. Zwiększyli prędkość cofania do piętnastu, celność poprawili, czas celowania skrócili, do tego jeszcze rozrzut celownika po wystrzale działa będzie mniejszy, czyli celownik nie będzie taki, tylko będzie taki na przykład, co nie? Troszeczkę mniejszy. Więc ten pojazd również zyskał. No tutaj mniej informacji o nim mamy. Tak wygląda nowy kawulec. Przerąbany ten garnek. No zobaczcie, jaki dowalony jest, no. Ja tego nie czaję, co nie? Dlaczego taki garnek? Ja pierniczę, no. K W to jest pojazd, który garnek ma jaki? No taki, kurna. O, tutaj ma garnek. No zobacz, no to, to garnek taki, kurna, no to nie, nie musisz w niego nawet mierzyć, bo to nie da się w niego trafić tak naprawdę, no nie wiem. Musiałbyś mieć chyba mausa albo Type pięć Heavy, żeby takie coś trafić. I oni mówią sobie, nie no mordeczko, nasz niemiecki odpowiednik to musi mieć garnuch. No i garneczek powstał taki o. No wygląda to fatalnie. Oczywiście to będzie weak point. Ja jestem przestraszony oczywiście, powiem państwu. Garnek jest fatalny. Za duży. Piękny. <laughs> Piękny, piękny garnek. Jest jeszcze ten Harry Hopkins. On ma mieć super penetrację. Zobaczcie, jak wygląda. Widać, że model jeszcze nie jest gotowy. Bardzo wczesna y, wersja, etap y, wprowadzenia czołgu, testowania czołgu. Nawet nie przygotowali modelu jeszcze. Czyli wiadomo, że nie wejdzie szybko do gry. Każdy czołg, który nie wygląda tak, ten wygląda, jakby był już gotowy, co nie? A jeśli czołg wygląda tak, to znaczy, że jeszcze, o panie, o anielko, dziesięć lat jeszcze <laughs> nie może wejść. Nie no, w sumie może być, wiadomo, za parę miesięcy.
Rosja podkreślenie czy podkreślenie Ukraina mult i jestem słabym gracem ma.
No, no, no. Super, super. Także on będzie miał właśnie tą mobilność yy, w miarę, w miarę, ale działo będzie największym atutem. I jeszcze jest to S U, które chcę wam pokazać. I już przechodzimy do bitew. Proszę bardzo, dwa działa. Fajnie wygląda. O, taki potężny. Dwa działa na niszczycielu. Ja chciałbym już teraz nim zagrać. Bardzo mi się podoba ten tedek. Jako potencja może mieć dużą siłę ognia.